Mechanicy, jesteście na kanale?
Potwierdzam, póki co sytuacja jest unormowana, wycofaliśmy się trochę bardziej do Doridy.
Okej, przyjął. No, nie wydaje mi się, że jeszcze będziecie potrzebni, jak mam być całkiem szczery, także albo pozostajecie, albo wycofujecie do bazy.
To jest.
Tu Jala 1, mamy zadanie dla ekipy naprawczej, mamy trochę uszkodzone działo, możecie do nas przyjechać na nasz punkt.
Sztab wyznaczył limit, nie można.
Przyjął.